Witaj kochana, witaj Sandra, witaj Instagram, witaj Facebook, witaj później YouTube. Przychodzę dzisiaj z tematem, który w zasadzie wczoraj pojawił się jakoś tak u mnie, kiedy zastanawiałam się, z czym mogłabym dzisiaj przyjść. I w zasadzie to e, nie wiem, czemu się taki temat pojawił. Po prostu przyszedł, więc stwierdziłam, ok, najwyraźniej jest ważny. E, temat świata wewnętrznego i tego, czy kochamy, czy kochacie ten swój wewnętrzny świat. I dla mnie e, światem wewnętrznym jest wszystko to, co jest związane e, z tym, co się wydarza za zamkniętymi naszymi powiekami. Tym wszystkim, co jest takie ckliwe, wzruszające, poruszające nas wewnętrznie, nasza intuicja, nasze śnienie, nasze marzenia, nasze, um, nasze wzruszenia, to wszystko, co sprawia, że po prostu w zwykły dzień czujemy, że jesteśmy ogromnie szczęśliwi z jakiegoś tam powodu, w zasadzie nawet bez powodu, ale też jest to wszystko to, co jest w naszym podziemiu, co nas triggeruje, nasz wstyd, nasze poczucie winy, poczucie e, krzywdy, lęki, nasze traumy, zranienia. Mm. I ja mam wrażenie, że i myślę, że się ze mną zgodzicie, że to, co wewnątrz, to też jest i na zewnątrz. W moim życiu nie było tak, że przyszedł dzień, w którym nagle e, wszystko się odmieniło i, i, stwier- i, i Pokochałam tak jakby tą rzeczywistość, która, która mnie otaczała. Bardziej to po prostu wynikało z tego, że zmiany zaczęły się zadziewać we mnie, czyli że ja potrzebowałam pokochać siebie, zaakceptować siebie, zwyczajnie polubić ze sobą być, czyli polubić też to wszystko, co jest w moim wnętrzu, e, swoją wrażliwość, która wcześniej bardzo mi przeszkadzała, moją empatię, moją taką niewinność, którą od dzieciństwa, która od dzieciństwa była nazywana naiwnością, moje duże zaufanie do, do świata, do ludzi, e, wszystko to, co mnie po prostu wewnętrznie poruszało, ale też wszystko to, co bardzo e, mnie triggerowało, to wszystko, co było mocno związane z moją traumą i z lękami. To wszystko wymagało ode mnie takiego otulenia, takiego, takiej akceptacji. Dopiero wówczas ja w, w zwyczajnych sytuacjach po, zaczynałam czuć, że w zasadzie to jestem szczęśliwa i w zasadzie fajne jest to moje życie. Czyli najpierw potrzebowałam zobaczyć, co jest w ogóle w moim wnętrzu, co jest w moim wewnętrznym świecie, co ja tak naprawdę w sobie mam, co ja tam chowam, co, co w ogóle sprawia, że ja się wzruszam, co mnie porusza, co wywołuje we mnie to uczucie takiego szczęścia, co to jest, jakie są moje marzenia, jakie są moje sny, jaki jest ten mój wewnętrzny świat, co on mi przynosi, jakie ma kolory, jakie zapachy, tak? To po prostu świat we, nasz świat wewnętrzny to jest w moim odczuciu tak totalnie nie do opisania przestrzeń, taka przestrzeń nieuchwytna, ją można próbować złapać po to, żeby opisać ją słowami, ale tego się w pełni nie da oddać. Ale czuję, że im bardziej e, pokochuję siebie, im bardziej jestem bliżej siebie, im bardziej w ogóle wykazuję taką chęć do tego, ażeby zajrzeć do mojego wnętrza, ażeby zobaczyć to, co jest w moim wnętrzu, tym bardziej wtedy jestem, e, tym, tym, tym lżejsze jest to moje zewnętrzne życie, tym łatwiej jest mi złapać tą emocję, to uczucie, że w zasadzie życie jest piękne. E, więc to, co wewnątrz, to na zewnątrz, tak? Kiedy mocno siebie odpychałam, kiedy mocno, e, kiedy nie lubiłam siebie tak naprawdę, kiedy e, złościłam się na siebie z każdego powodu, kiedy no po prostu siebie nie akceptowałam i nie kochałam, w tym świecie zewnętrznym było mi trudno.
I tak naprawdę e, spektakularna zmiana w świecie zewnętrznym nie zadziała się po to, ażebym mogła pokochać swoje wnętrze. To czuję, że to jest po prostu odwrotna kolejność, że nie na zasadzie, że przychodzi dzień, kiedy nagle nasza rzeczywistość się zmienia na taką, jakiej pragniemy i wtedy mogę poczuć pełnię tego szczęścia, bo tak naprawdę wszędzie siebie zabieramy. Wszędzie, do każdego miejsca, do którego idziemy, do każdej relacji, do której idziemy, zabieramy siebie. I nawet jeżeli byśmy byli na pięknym jachcie, w pięknej, cudownej relacji, takiej, o której śnimy od lat, nadal będziemy tam my. My, z tym wszystkim, co mamy wewnątrz. Więc jeżeli nie pokochamy tego wewnętrznego naszego świata, jeżeli nie pokochamy siebie z tymi wszystkimi naszymi dziwactwami, z tym wszystkim, co po prostu wydaje nam się ta, czasami totalnie pojechane, tego, że czasami mamy jakieś myśli, które w zasadzie to nie są nasze, nie identyfikujemy się z nimi, ale one się pojawiają, bo jesteśmy jak to radio, które odbiera, tak? To wtedy dopiero, kiedy zaczniemy to akceptować, to wszystko, co w nas jest, to wówczas dopiero możemy się poczuć w pełni szczęśliwi na tym jachcie, czy w tej pięknej relacji, o której marzymy. Że to najpierw my, najpierw trzeba po prostu zejść do siebie, wejść do swojego wnętrza, usłyszeć siebie, zobaczyć, w jaki sposób w ogóle też nasza intuicja się z nami komunikuje, jak się komunikuje z nami ten wewnętrzny świat. Jakie lęki w sobie nosimy, jakie, co nas triggeruje, co nam robi nasze poczucie zranienia. To wszystko, co tam jest, to wszystko, co jest piękne, ale też to wszystko, co jest trudne. Nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie. Ja kiedyś miałam tak, że w zasadzie to w ogóle nie chciałam być w ciszy. W ogóle nie chciałam, w ogóle nie, jak nawet coś pojawiało się y, z tego mojego wnętrza w, w tych wcześniejszych moich latach, bardzo z mojego podziemia, z moich lęków i z moich traum, ja to po prostu odpychałam. Nie chciałam w to wchodzić, nie chciałam tak myśleć, nie chciałam tego czuć, po prostu cały czas to od siebie odsuwałam, przez co to nabierało na sile i cały czas próbowało się wydostać na powierzchnię, żebym po prostu mogła to zobaczyć, żebym mogła zobaczyć siebie w tym. Um, ale ja nie chciałam, bo się bałam tych trudnych emocji, które e, za sobą niosła trauma i lęki. Bałam się bać, bałam się tych lęków. Bałam się tego, co one mi robiły. Bałam się moich myśli związanych z tymi lękami. Tego, że po prostu nie chciało mnie tu być.
Że nie chciałam tu być. Tego się bałam. I to, to był długi proces zaakceptowania w ogóle siebie. Witaj, kochana. Zaakceptowania siebie. Zaakceptowania tego w ogóle, jak ten mój wewnętrzny świat wygląda. Zaakceptowania tej ogromnej ilości emocji tam. Czucia. Czucia. Tego, że ja po prostu mam wrażenie, że od zawsze czułam więcej. Czułam dużo. Czułam bardzo intensywnie. Bardzo intensywnie czuję emocje. Mam takie e, poczucie, wiecie, to jest bardzo subiektywna sprawa, bo to nie, mo- nie mogę zbadać, <laughs> zmierzyć, jak bardzo te emocje odczuwam ja, a jak bardzo je odczuwa Beatka czy Sandra. Nie jestem w stanie tego zmierzyć, ale po prostu ja miałam wrażenie, że ja bardzo mocno doświadczam e, rzeczywistości na poziomie emocji, że ta moja wrażliwość jest bardzo wysoka, że ja bardzo silnie doświadczam lęków, smutków, frustracji, gniewu i bardzo silnie też doświadczam ekscytacji, fascynacji czymś, szczęścia, radości, miłości. Czuję, że mocno tego doświadczam. Ale nie mogłam wybrać sobie tylko doświadczania tego, co piękne i bycia tylko po prostu w swoich wizjach, w swoich marzeniach, w tym, czego tak naprawdę chciałam od życia. A też z drugiej strony, im bardziej nie akceptowałam tej przestrzeni, tego podziemia, czyli tych moich lęków, zranień, tego wszystkiego, co po prostu sprawiało, że, że ja... <laughs> Dziękuję, kochana, mam wrażenie, że chaotycznie gadam. Dziękuję. Ale miałam wrażenie, że im bardziej nie akceptowałam tego trudnego, tym bardziej nie byłam w stanie doświadczyć tych swoich marzeń w pełni. Za każdym razem, kiedy szłam w przestrzeń marzeń, tego jakbym chciała, żeby wyglądało moje życie, bardzo czułam ucisk tu w klatce piersiowej, że to jest nierealne, że to jest nie dla mnie, że ja na to nie zasługuję, że nie zasługuję na to, żeby mieć pięknych ludzi wokół siebie. Jak można nie zasługiwać na to, żeby mieć pięknych ludzi wokół siebie? Jak można nie zasługiwać na to? Jak można nie zasługiwać na e, lekkość w swoim życiu? To jest nierealne, co czasami podpowiada nam nasza głowa, że my nie zasługujemy na coś, co w, teraz w moim, w moim poczuciu jest czymś, co po prostu my nawet na to zasługiwać nie musimy. Nie musimy na nic zasługiwać.
My po prostu już z poziomu tego wszystkiego, co w sobie mamy, też tych wszystkich trudnych rzeczy i tych wszystkich e, naszych emocji, które, które nas nie karmią. My nawet wtedy, kiedy jesteśmy rozżaleni, smutni, wkurzeni, wtedy, kiedy czujemy, że po prostu jesteśmy na dnie. Kiedy czujemy, że jesteśmy w pełni kryzysu i jesteśmy na dnie, my wtedy, my wtedy też nie musimy zasługiwać. Bo my już w tym miejscu jesteśmy piękni, cudowni, jesteśmy światłem i miłością. I obudzenie w sobie tego, odnalezienia w sobie tego światła, tego, po, tego poczucia, że jesteśmy tym, że zawsze tym byliśmy, że w zasadzie nigdy nie straciliśmy naszej wartości, bo to jest coś, czego nie można stracić. Kiedy zaczniemy to chwytać, to wtedy zrozumiemy, że tak naprawdę na nic nie musimy zasługiwać. I wtedy też się i łatwiej jest w tej pięknej przestrzeni w naszym wnętrzu, w tych marzeniach, bo możemy sobie pozwolić na to marzenie z tego poziomu w nas, że, że to jest, że to jest realne, że to może być nasza rzeczywistość, że my możemy tego doświadczyć, bo w zasadzie dlaczego nie? I we wcześniejszych latach mojego życia, kiedy, kiedy te lęki i ta trauma tak naprawdę brały górę nade mną, to ja wówczas bólem było dla mnie pójście w stronę marzeń. Bólem, ja, ja z bólem się budziłam, kiedy miałam jakiś piękny sen, bo sobie myślałam, że to tylko sen, że to nie może być moja rzeczywistość, że moja rzeczywistość jest inna, że ja jestem znowu tu. O Boże, jestem dalej tu, znowu tu, jeszcze tu. A tu jest tak brzydko, tak źle. Ale tak brzydko i tak źle było tylko dlatego, że ja w swoim wnętrzu czułam, że jest brzydko i źle. Dopiero kiedy zaczęłam, kiedy wzięłam odpowiedzialność w pewien sposób za to, co jest w moim wnętrzu, kiedy, kiedy zaczynałam kochać siebie w tym miejscu, w którym byłam, z całą moją traumą, moją historią, moimi lękami, z tym wszystkim, czego doświadczyłam w moim życiu, z tym wszystkim, co było trudne, z, ze zdradą tak naprawdę, której doświadczyłam, z ogromnym cierpieniem wówczas. Dopiero wtedy, kiedy w tym miejscu zaczynałam siebie ukochiwać, To wtedy mogłam się bardziej otworzyć na kolory we mnie i zobaczyć, jak w ogóle wiele jest tego piękna tam w środku i docenić też to piękno, docenić te kolory, pomyśleć sobie, że kurde, tak naprawdę to fajna dziewczyna jestem. Trochę pojechana i czasami te moje marzenia są naprawdę takie, że sama z siebie się śmieję, ale pozwalam sobie teraz na to, bo widzę to wszystko. To wszystko, cały ten horyzont. I do tej pory przychodzą dni, kiedy sobie nie radzę z frustracją i z jakimiś e, rzeczami, które wypływają na powierzchnię. To jest tak naturalne. I kiedy pozwolimy sobie na to, że możemy mieć taki dzień, kiedy czujemy się po prostu jak kupa, no. I, i czujemy, że te szambo z podziemia w zasadzie bierze górę. Ale pozwolimy sobie na to, że okej, okej, to też jest we mnie, ale nie jestem tym. To dopiero wtedy, dopiero wówczas zaczynałam czuć, że tak naprawdę jestem szczęśliwa i że tak naprawdę moje życie jest piękne i nic się spektakularnego na zewnątrz nie musi wydarzać. I aktualnie mam mocno takie poczucie, że jestem w takim miejscu, gdzie po prostu mam wszystko, a nie zmieniło się nic. Odeszłam z pracy, mam mniej kasy, <laughs> a mam wrażenie, że mam więcej. Mam wrażenie, że nie potrzebuję nic więcej. Że nie potrzebuję więcej ciuchów, które sobie wcześniej kupowałam po prostu ponad stan. Szafa się nie domykała, bo cały czas próbowałam sobie w jakiś sposób upiększyć moją rzeczywistość, nie zdając sobie sprawy z tego, jak wiele jest piękna w moim wnętrzu. Ozdobić to. I uwielbiam się zdobić, uwielbiam sukienki, uwielbiam dodatki, uwielbiam kolory. Uwielbiam to. Uwielbiam. Ale teraz nie czuję, że muszę przykrywać siebie. Przykrywać. Ja mogę podkreślić to, co w sobie mam już. I czuję po prostu aktualnie, że, po, że jestem w takim dobrobycie i w takim dobrostanie, że mnie to po prostu samo porusza. Samo mnie to porusza, a mój świat zewnętrzny nie zmienił się w jakiś diametralny sposób.
Chociaż od tego czasu, kiedy ja byłam w mocnym kryzysie, zmieniło się bardzo dużo. Zmieniło się bardzo dużo. Ci, co mnie znają tak lepiej, to wiedzą, że zmieniło się praktycznie wszystko. Tak, zmieniła, zmieniła się moja przestrzeń zawodowa, no dalej jestem w tym procesie transformacji, odeszłam z destruktywnej relacji, ale przede wszystkim odeszłam z destruktywnej relacji z samą sobą. To jest, to było pierwsze. Gdyby nie odejście z destruktywnej relacji ze samą sobą, nic innego by się nie zmieniło. To najpierw to musiałam e, przetransformować. Moją wizję mnie. Moją wizję mnie. To jest czasami tak mi się, tak mi się wówczas wydawało, pokochać siebie, pokochać siebie. Jak? Kurde, jak? Kiedy czujesz, że po prostu całe twoje życie jest zlepkiem wielkiego cierpienia. Tak czułam wtedy. Jak ja miałam to pokochać? Jak ja miałam pokochać moją traumę, moje cierpienie, to w jakim miejscu byłam? Jakbyście zobaczyli miejsce, w którym ja mieszkałam, tą kawalerkę, którą wynajmowałam w tej poprzedniej relacji, to po prostu wyglądało jak jakiś escape room, na, jak jakiś squat. Naprawdę. Jak piwnica. Jak piwnica. To tak wyglądało. Tam było ciemno, ponuro, szaro. I jak jakbym, a ja z tymi nie do końca wypakowanymi tak na dobrą sprawę rzeczami przez cztery lata tam chyba mieszkałam. Jakby, jakby jakaś część mnie nie chciała się tam wprowadzić do końca. Jak ja miałam wtedy to pokochać? Ale to był klucz. I wydaje mi się, że, że wówczas w ogóle silniejsze i, i dalej mi się wydaje, że ważniejsze w zasadzie jest w ogóle siebie polubić. Bo pokochać siebie to jest piękna rzecz. Kochać siebie, tak? Kocham siebie, ale siebie trzeba przede wszystkim polubić. Polubić to, co się ma. Polubić spędzać ze sobą czas. Polubić ciszę ze sobą. Polubić ze sobą bycie. Polubić siebie wtedy, kiedy, kiedy się jest w ogromnym takim wzruszeniu, w ogromnym smutku, w ogromnym płaczu, w ogromnej frustracji. I polubić to, kiedy się po prostu ma marzenia, które się wydają totalnie nierealne. I to, kiedy przychodzą ci jakieś głupie pomysły, że się po prostu śmiejesz. Polubić to, to kim się jest i jakim się jest. Dopiero wtedy mi się wydaje, że można zacząć nawiązywać w ogóle inne relacje z drugim człowiekiem, z ludźmi. Polubić też ich, bez porównywania się też z nimi. Ja miałam w sobie bardzo dużo takiego, takiego porównywania się z innymi ludźmi. Ja się zawsze czułam gorsza.
A to w ogóle porównywanie się, to, to my mamy do tego taką skłonność. A tak naprawdę no nie ma nikt, dziękuję kochana, nie ma drugiej takiej samej osoby na całym świecie, jak ja, jak ty, nie ma. Nie ma. Z tym wszystkim, wiecie, można mieć podobną traumę, podobną historię. Takich ludzi, którzy doświadczyli tego, co ja, jest bardzo dużo. Bardzo dużo, ale każdy z nas ten świat wewnętrzny ma inny. Więc każdy z nas jest totalnie nieporównywalny. Każdy z nas ma w sobie inne kolory, inne odcienie. Każdy z nas będzie inaczej interpretował rzeczywistość. Ja kiedyś powiem Wam, że słyszałam o tym, że my inaczej widzimy kolory, inaczej widzimy odcienie. Czujecie to? Że mój różowy może być innym różowym niż Twój różowy? Przecież to jest niezwykłe. I to jest coś, co jest totalnie nasze. Tego nie da się porównać. Chyba że istnieje taka technologia, o czymś nie wiem. Czy można porównać to, w jakich kolorach świat widzę ja, w jakich ty? Może i można. Fajnie by było zobaczyć, że ktoś może widzieć inaczej. Biorąc pod uwagę całe swoje doświadczenie, to wszystko, co nas buduje, to wszystko, co w ogóle mamy w sobie, co dziedziczymy też po naszych przodkach, wszystkie rany, traumy, my to nosimy w naszej pamięci komórkowej. Mamy to w sobie, więc jesteśmy totalnie unikatowi, bo to wszystko w pewien sposób wpływa na nasze odbieranie rzeczywistości, na nasze postrzeganie. Więc nic, nikt nie jest w stanie zobaczyć tego świata tak jak ja czy ty. To jest totalnie unikatowe. I to jest, kurde, tak piękne. Mnie to fascynuje. Mnie to fascynuje, że każdy z nas widzi inaczej. Że każdy z nas doświadcza inaczej, czuje inaczej. Z każdym z nas inaczej się komunikuje intuicja. Inaczej się komunikuje z nami nasze ciało. Inaczej jak my się też komunikujemy z naszym wnętrzem. To jest fascynujące. Więc ja dzisiaj do Was z takim, kochani, przekazem. W ogóle nie sądziłam, że tak to popłynie. Wczoraj po prostu przyszło do mnie, że świat wewnętrzny i ja się zaczęłam zastanawiać, co ja mam mówić o tym świecie wewnętrznym. Dziękuję. Witaj, kochana. Wyciągnęłam przed live'em kartę. Spocznij w moich ramionach, poddaj się, obejmując przeciwieństwa skrajności życia. I tutaj, na środku tej wody, jest taka kobieta, która trzyma dziecko.
To jest chyba dziecko tutaj. I, i spocznij w moich ramionach. Spocznij ty w swoich ramionach. Poddaj się dla siebie, sobie, żeby móc siebie samemu objąć. To jest, to jest, nie, to jest niesłychane. Nikt, takie jest moje doświadczenie, nikt nie jest w stanie objąć mnie tak, jak ja jestem w stanie objąć siebie. To, co się czuje w środku, kiedy się naprawdę zaczyna siebie pokochiwać i rozpoznawać siebie, to jest niebywałe. Ja do tej pory pamiętam mój zachwyt, kiedy ja w poprzednim, ja w ogóle nie wiem, czy kiedykolwiek o tym mówiłam. Może kiedyś komuś, nie pamiętam. Byłam zachwycona. U mojego byłego partnera bardzo lubiłam to miejsce tu. To było takie mięciutkie dla mnie. Takie fajne. Takie tutaj lubiłam to, to miejsce. I któregoś razu, jak byłam już sama po rozstaniu i tak jakoś wzięłam rękę wieczorem idąc spać i zobaczyłam, że ja mam, że ja mam to samo. I ja się po prostu zalałam łzami. I do tej pory mnie to wzrusza, bo dla mnie to, był, to było jakbym odkryła, że mam rękę. Że ja mam tutaj też to miękkie miejsce. I tak naprawdę często szukamy na zewnątrz czegoś z perspektywy braku, że my tego nie mamy. A tak naprawdę my mamy właśnie to wszystko, czego my potrzebujemy. I kiedy jesteśmy w stanie dać so- sobie, sobie siebie w pełni, dać sobie siebie, wtedy możemy też dać siebie drugiemu człowiekowi, a jednocześnie przyjąć miłość tego drugiego człowieka. I to już jest inny wymiar miłości wtedy. Nie z pozycji żebrania. Ja byłam bardzo, ja byłam mocnym żebrakiem. Dziękuję za Waszą obecność, kochani. Życzę Wam e, pięknego dnia. Wszystkiego, co, co, czego potrzebujecie i tego łączenia się ze sobą, zaglądania do swojego wewnętrznego świata. Co tam jest? Wszystko. Wszystko, co tam jest, jest piękne, jest ważne. Także to, co jest trudne. Ściskam.